Cześć kochani, chcecie czy nie chcecie, doczekaliście się kolejnego odcinka. I jak Wam powiem, co dzisiaj zrobimy, to mi normalnie nie uwierzycie. A będzie czekolada z bitą śmietaną. Bez cukru, bez nabiału i bez glutenu. Zrobić naszą czekoladę będziemy potrzebować tak, przede wszystkim olej kokosowy, pójdą tam nam około 4 łyżki, około 2-3 łyżek kakao, do tego posłodzimy to ksylitolem lub ewentualnie erytrol. Jeżeli chodzi o naszą bitą śmietanę sobie zrobimy tak naprawdę z ubicia z ksylitolem mleczka kokosowego. To musi być takie mleczko stałej konsystencji, które nie chlupie, jak będziecie nim ruszać, i mleczko musi być mocno schłodzone, minimum 2 dni w lodówce. Około 4 łyżek oleju kokosowego, 4-5 łyżek rozpuszczamy sobie w jakimś, miałam taki stylowy, słuchajcie, garnuszek od mojej babci. Do naszego oleju dosypujemy tak około 3 łyżki kakao. I do tego substancja słodząca, naturalna, czyli albo najlepiej jakby to był erytrol lub ewentualnie ksylitol. Nie pytajcie ile, po prostu tyle, żeby całość miała odpowiednią słodkość, taką jaką lubicie. Mieszamy, rozpuszczamy. Rozpuszczenie trwa tak naprawdę dosłownie minutę. Podzielimy to na dwie części. Wylejemy spód. Najlepiej do tego użyć jakiegoś silikonowego naczynia, bo później ta czekolada fajnie nam się łatwo wyciągnie. Połowę naszej masy na czekoladę rozlewamy do naczynia. Później przygotujemy sobie środek nadzienie z wiórek, ale w tym czasie pierwsza część pójdzie nam do zamrażarnika. Po 5 minutach ją wyciągniemy, nałożymy środek z wiórek kokosowych i wlejemy na górę drugą część naszej czekolady. Na górę pójdą jakieś migdały i tak dalej. Czyli tak, wlewamy pierwszą część, to będzie, tak myślę, około 5 łyżek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. No jeszcze troszeczkę. I ta czekolada idzie nam teraz do zamrażalnika.
Bierzemy się za nasze nadzienie. To jest mega proste. Tak w sumie to jak chcecie, możecie sobie darować to nadzienie. Najważniejsza jest czekolada. Ja bardzo lubię wiórki kokosowe, więc zrobimy to z tym naszym nadzieniem. Dajemy tutaj dosłownie około 3 łyżeczek wiórek kokosowych i zalewamy dosłownie ociupinką, myślę, że to będzie gdzieś jedna, maks dwie łyżki mleka kokosowego. I chwilkę mieszamy, to też będzie trwało, no dosłownie myślę, że z 3-4 minutki, żeby te wiórki się namoczyły w tym mleku, żeby to mleko nam po prostu odparowało. Standardowo, żeby nie marnować czasu, bierzemy się za ubicie bitej śmietany kokosowej. Tak jak mówiłam, mleczko kokosowe. Stała konsystencja, tak? Czyli nie to takie płynne. I używamy tylko i wyłącznie tej części właśnie ze stałą konsystencją. Na dole tego mleczka jest masa płynna. My używamy tylko tej masy stałej. Bierzemy się za ubijanie naszej bitej śmietany. A w międzyczasie, jak będzie już w miarę fajnie ubita, myślę, że to zajmie nam około 3-4 minut, dodamy ksylitolu i ziarenek laski wanilii. Śmietana jest już częściowo ubita, dosypujemy trochę ziarenek laski wanilii i odrobina ksylitolu. Myślę, że wystarczy. I lecimy dalej. Ogień. Nasza czekolada, pierwsza część, ten spód już jest gotowy. Zobaczcie, jak to wygląda. I teraz wyłożymy cienką warstwę naszych wiórek kokosowych. Zalewamy drugą część, tak żeby przykryła wiórki. I jak chcecie, może iść na górę na przykład troszeczkę migdałów. Tam, tam, tam. Dobra, całość wkładamy znowu do zamrażarnika na około 15 minut. Nasza czekolada gotowa. Zobaczcie, wyszło to w ten sposób. Tu mamy migdały. Zapomniałam dodać jagód goi, ale myślę, że fajnie jeszcze by to wyglądało właśnie jagody goi. Myślę, że wyszło fajnie. Super alternatywa dla tradycyjnej, niezdrowej czekolady. Tu mamy ubitą bitą śmietanę kokosową. No i teraz całość połączymy. Czyli tak naprawdę jakbym się Was zapytał, albo ktoś by się mnie zapytał, z czym mi się kojarzy w ogóle słowo deser słodycze, to pierwsze, co bym powiedziała, czekolada z bitą śmietaną. <laughs> Dobra, pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Z nadzieniem kokosowym, z orzechami brazylijskimi i z migdałami. Zrobimy parę kawałków.
Do tego dodamy naszą śmietanę. Całość sobie jeszcze trochę czekolady naszej zetrzemy. Trochę migdałków. I voilà. Czekolada paleo na oleju kokosowym z kakao, z ksylitolem bez cukru i bita śmietana z mleczka kokosowego z laską wanilii i ksylitolem. Gotowa. Deser idealny. Voilà.